Kaczuszki i karolinki i tu obok stojące mandarynki już wróciły z powrotem do tej woliery z pawiami. Przetrzymałem je w tej drugiej wolierce osobno, a przez cały okres lęgowy, powiedzmy, to był nawet, chyba nawet dopiero w sierpniu je przenieśliśmy, bo uznałem, że to nie ma chyba najmniejszego sensu ich tak w ten sposób rozdzielać. Wydawało mi się, że jak przyniosę je właśnie do drugiej woliery, tym bardziej, że rozdzielimy im jak gdyby stanowiska, że tak powiem, no miejsce, to zajmą się sobą, zajmą się właśnie lęgami, natomiast absolutnie tak nie było. Całymi dniami stały dosłownie przy ogrodzeniu i no, wpatrzone w siebie i jeżeli byłaby taka możliwość, to się zaraz dziobały, także tu nawet widzicie, chodzą obok siebie i się nie ganiają, nie dziobią się, natomiast tam to było tak, że to było non-stop takie skubanie, podszczypywanie, takie przeganianie i nie mogły się skupić właśnie na tym, co było ważniejsze. Tu już mi do mnie już zagląda pawik. Hej, mały. Zawsze jak przychodzę tutaj z kamerą, to zagląda do mnie, podchodzi blisko. Ciekawski taki. No ale chciałem tu o Karolinkach trochę porozmawiać, nie o tobie. O tobie może będzie okazja. Tak jak wspomniałem, wróciły. I niech sobie tutaj dalej drepczą, bo wydaje mi się, że nie ma tego jak są razem. Co jeszcze dziwnego zauważyłem <laughs> w budce, no bo tu mają oczywiście swoje te budki, które miały. Z powrotem ja poprzenosiłem, tutaj mają swój basenik, powiedzmy, pomiędzy nimi trepy. A tu spójrzmy, co mi się wylęgło w budce. Nie są to może karolinki, nie są to może mandarynki, tylko 5 widzę kocurków, które już myślę, że mają no, powyżej 2 tygodni, może więcej. Oczka mają otwarte, już się bawią. Tu jeszcze rano jak zajrzałem, to z nimi siedziała kotka. I uwierzcie mi, to nie są moje koty, absolutnie. To nie jest moja kotka. Ta kotka oczywiście przychodzi do nas na podwórko, ona przychodzi nieraz tam coś tam zje od moich kotów, zagląda, ale widocznie sobie upatrzyła te miejsce, że Tu będzie jej dobrze. Wolierka jest przecież całkowicie osłonięta. Na górze ma również siatkę, ale najprawdopodobniej to sobie tutaj pod tym dachem wchodzi. Tu jest sporo miejsca. Zresztą mówię, tak ona nie jest tak mocno szczelna, bo przecież my te pawie i kaczuszki oczywiście zaganiamy i każdorazowo na noc. Mieliśmy sytuację już, że nam przecież lis wszystkie wydusił, więc już od tamtej pory wszystkie zaganiamy. Ja już ich nie trzymam, nie zostawiam. Także znalazła sobie bezpieczne miejsce. I szkoda, tak jak mówię, że to nie kaczuszki, <laughs> bo na nie czekałem. A myślę, że może w przyszłym roku. No tak co roku powtarzam, że może w przyszłym roku. Ja widzę, że one się tutaj dobrze czują. Nie było sensu chyba naprawdę ich przenoszenia. Mogłem zostawić tutaj i kto wie.